Witam Was serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj, jak włączyć tylne światła podczas jazdy na światłach dziennych. Może niektórzy z Was chcieliby, żeby światła tylne również były włączone. Mi na przykład podobają się moje światła w Audi A sześć C siedem i chciałbym, <clears throat> żeby były również widoczne w dzień. Dlatego dzisiaj włączę sobie tą funkcję. Pokażę Wam, jak to zrobić. W V C D S wchodzimy sobie w wybór, sterownik dziewiąty, następnie kodowanie, pomocnik kodowania. Wybieramy sobie bajt drugi i pozycja numer siedem, czyli światła pozycyjne tylne włączone podczas świateł dziennych. Wychodzimy, klikamy wykonaj, kodowanie przyjęte. Bardzo szybka operacja, która pozwoli na włączenie tylnych świateł w dzień. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał, lajkujcie film i do następnego odcinka. Pozdro!